Cześć! Dzisiaj Was witam z pięknego miejsca w Warszawie. To centrum Varso, które mieści się przy Dworcu Centralnym na ulicy Chmielnej, Róg Jana Pawła i Alei Jerozolimskich. Dzisiaj tu, w tym pięknym budynku, chcemy pokazać Wam naszą najnowszą realizację. Piękne miejsce, restaurację, która otworzyła się zupełnie niedawno, bo 14 lutego i jest cudownym miejscem, ale jego preludium to to lobby, to ten hall, który ma bardzo dużo naturalnej, pięknej zieleni, drzew, które są w 100% naturalne. Te drzewa to też wspaniały przykład na to, jak biofilia, czyli ten klimat natury, którą zapraszamy do wnętrz, właśnie prezentuje się tutaj. Piękne, cudowne, wspaniałe miejsce. A teraz idziemy dalej. Sam budynek Varso to kompleks wielu biur, kancelarii. Prestiżowa lokalizacja przyciągnęła tutaj naprawdę fantastyczne firmy i dla nich między innymi te części wspólne są zaaranżowane tak, że jest bardzo wiele i lokali usługowych, i innych restauracji, i barów, i kawiarni, aby spędzać w tym miejscu jak najprzyjemniej swój czas. Tu za mną znajduje się nowo otwarte miejsce, do którego Was serdecznie zapraszam. To restauracja Wybitnie Nieznani. Bardzo miło mi będzie spotkać się z Karoliną i z Magdą, projektantkami wnętrz, które świetnie zaprojektowały to miejsce i opowiedzą nam trochę więcej. Zapraszam. Bardzo mi przyjemnie przedstawić dziewczyny z biura projektowego Kanon Design, Magdalena Krupczak i Karolina Strojecka, które opowiedzą trochę o koncepcji, o tym miejscu, o pracy, o współpracy, o wyzwaniach, o problemach i o szczęściu, które jest na końcu, kiedy możemy cieszyć się już tym wszystkim, co zostało wykonane. Siadamy na kawę. Chciałabym trochę wrócić do takich wspomnień, jak pojawił się ten projekt tej restauracji. Ja pamiętam kwiecień. Tak mi się przypomina, że to musiała być jakaś wiosna, kiedy pojawiły się pierwsze szkice, bo oczekiwania inwestora zawsze są wyzwaniem. Muszą spełniać wiele określonych kryteriów. Jak było w przypadku tego miejsca?
No tu było dosyć konkretnie, tak.
Konkretnie. Był konkret.
Tak, był konkret.
Jest, uwielbiam konkrety.
Ma być efekt, ma być męsko, elegancko i to ma żyć przez cały dzień.
Tak.
Chodziło o to, żeby tu można było zjeść śniadanie, żeby można było przyjść na lunch, zjeść kolację
Tak. Tak.
I tak naprawdę, żeby to miejsce żyło przez cały dzień, do późnych godzin nocnych, więc to też była taka trudność, którą trzeba było pogodzić w tym.
Żyło. Tak, tak. Pamiętam pierwszego maila, który był rysunkiem, takim szkicem, taką kolorowanką. Czy wy tak zaczynacie pracę nad projektem?
Tak zaczynamy. <clears throat> Tak, to jest zawsze pierwszy etap naszego projektowania.
Czyli w ogóle lubicie rysować?
Lubimy rysować i nie wyobrażamy sobie, żeby projekt powstał bez tych szkiców, bo te szkice nam układają to wszystko.
Okej.
Tak, one pozwalają rozwinąć wodze wyobraźni bardzo, bo jakby w rysunku możemy wszystko.
Mhm.
A jakbyśmy zaczynały od rysowania w programie, no to wtedy jakby już od razu są ograniczenia, już od razu są blokady. A rysunek jest po prostu
Okej. Tak, najpierw czysta biała karta
I później
fantazja, tak, dokładnie, wszystko przyjmie, tak.
i można płynąć. Co było najpierw? Nazwa czy pomysł na wnętrze? Bo Wybitnie Nieznani pojawiło się jako pomysł, jako taki zarys koncepcji, co ma być, czy jednak stwierdziliśmy, będziemy robić fajne wnętrze i dopasujemy do tego nazwę. Jak to było?
nie, nazwa była.
Nazwa pierwsza. No ona jest taka trochę tajemnicza, coś się za nią kryje?
Wybitnie Nieznani, więc jakby sugeruje, że to miejsce jest wybitne, specjalne, że jest tutaj coś ekskluzywnego, nadzwyczajnego, zapraszającego do zbadania tego miejsca.
Ale nie koniecznie. Mhm. Sama scena też jest jakaś, jest na nią jakiś pomysł, jakaś koncepcja. Są tutaj tajemnicze twarze. Nie ukrywam, przyciągają wzrok i coś się za nimi kryje, jest jakaś historia tutaj.
Tak, to są twarze wybitnie nieznanych.
Tak, to ta wizytówka, która tutaj właśnie zaprasza do tej refleksji nad tym, nad nazwą, nad miejscem.
Okej. Mhm. Myślę, że porozmawiamy też o samej współpracy i o tym, jak nam się pracowało przy tym projekcie, bo było wiele wyzwań. Najtrudniejsze dla mnie było na pewno wsparcie w zakresie w ogóle oświetlenia technicznego, bo to dekoracyjne to jest taka wisienka na torcie zawsze, ale były tu wyzwania, ponieważ całe oświetlenie, które widzimy w lokalu, jest bardzo mądrze zaprojektowane i ma swoje określone zadanie. Czy opowiecie chwilkę troszkę o tym, jakie funkcje musi spełniać, czyli jak ono oświetla nam konkretne punkty, ale też daje przytulność w całym lokalu.
Tutaj ważne było z racji tego, że ten lokal działa od 8 rano do późnych godzin, żeby to światło tworzyło sceny, żeby można było, żeby doświetlało tą przestrzeń w zależności od pory dnia.
Tak.
Bo też chodzi o budowanie tej atmosfery jakby pasującej do danej pory dnia, do danej specyfikacji tutaj wydarzenia, które się dzieje, więc stąd jakby te różne źródła światła o różnym natężeniu, o możliwości kierunkowania.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc no tak, tutaj światło to jest ta jeden z ważniejszych aspektów.
Oświetlenie dekoracyjne, które jest tutaj zastosowane, to kilka takich perełek. Dlaczego wybór takich właśnie opraw, jak Kaspa,
Kaspa mnie urzekła, zwłaszcza ten duży żyrandol. Tak, też chciałyśmy biały.
żyrandol, tak.
W zasadzie to jest jedyna rzecz, która tu jest taka jasna, biała na tle czarnej ściany, żeby podkreślić jej wyjątkowość.
Tak. Mhm. Tak, prezentuje się bardzo okazale i myślę, że ma swoje no, wyjątkowe miejsce, ale mamy też kinkiety
Tak, z tej samej rodziny.
z tej samej rodziny. To kolekcja Apolin, ta, która została zaprojektowana również przez słynne studio Grynasz.
Piękne.
Lampy, mamy lampy podłogowe, one właściwie są bardziej elementem dekoracyjnym, ale też mają
Tak, takie klimatyczne przy stolikach.
taką delikatną funkcję oświetlenia jakichś punktów. Mamy podświetlenie rośliny. To też ważny element, żeby z tego wnętrza tak wydobyć.
Bardzo. Światło jest takie subtelne.
Mhm. I mamy bardzo nastrojowe lampki
Stołowe, tak, które teraz właśnie się ładują.
stołowe, które właśnie się ładują. Lampki stołowe, uważacie, że to jest świetny zabieg do restauracji? One są, jak one są odbierane?
Bardzo pozytywnie.
Pozytywnie.
Tak.
O, zmienia nam się światło, więc pokażemy, jaki nastrój tworzą lampeczki. Polecacie taki zabieg na stoliki.
Tak.
Tak, cudowne.
Tak. Zamiast świec, zamiast kwiatów, innych dekoracji polecamy zainwestować w piękne, przenośne lampki, które...
Piękna forma i to światło.
Tak, tak. W temacie mebli, bo tu miałyśmy bardzo duże wyzwanie, bo trzeba było zadbać przede wszystkim o komfort i funkcjonalność. Pamiętam, jak odwiedziłyście salon 9design razem z inwestorem i miałam okazję przygotować dla Was taką prezentację produktową. I siadałyśmy, testowałyśmy wszystkie chyba krzesła, które mamy w salonie. Padł wybór dokładnie na ten model, to model Z kolekcji Klaudii, polskiego producenta. I jak? Po paru dniach już użytkowania, jak one się sprawdzają, jak goście.
One są bardzo, bardzo tak, takie przyjemne, otulające.
Bardzo wygodne i to jest otulające wnętrze. Mhm. Tkanina, która tutaj została wybrana, też ma wszystkie parametry łatwego czyszczenia, więc nie boimy się jej tutaj w tej restauracji. Szerokie siedzisko, nie za bardzo otulające tutaj oparcie, które nas nie ogranicza, ale daje nam właśnie takie poczucie komfortu.
Takie tak.
Mamy też tutaj taki VIP room, to pokój taki trochę odseparowany, ale też będący wciąż częścią tego miejsca. I tam strefa z fotelami, z sofą, też krzesła. To też była taka propozycja już w briefie, że ma być takie miejsce, które będzie jakby miejscem w miejscu.
Tak, miejsce w miejscu i to też trochę inny klimat, bo tam jest wygodna kanapa i fotele, także można się zanurzyć w nich, małe stoliczki do takich rozmów.
Mhm. Okej. Bardziej taki, tak.
Przestrzeń, tak.
Mhm.
Nawet nie do posiłków, tylko do kawy, do
Do biznesu czasem.
Biznes?
biznesu. Do biznesu.
Tak, do biznesu.
Biznesowy.
Mamy też taką strefę, gdzie siedzimy wyżej, bo tutaj jest tak typowo restauracyjnie, ale też zadbałyście o to, żeby były stoliki wyżej i wyżej się siedziało i do tego te hokery, które udało nam się tutaj dobrać, świetnie się wpisały. Natomiast ta strefa wysoka też się cieszy taką popularnością, lubią tam siadać. Okay.
Tak, bo on jest mniej formalny, on jest taki bardziej swobodny i tam jakby się zasiada do takiego wielkiego stołu, to też jakby bardziej się zachęca do rozmowy, do poznawania innych, więc to jest, wydaje mi się, że super zabieg, że jest możliwość
Mhm. Mhm.
Przestrzeń do integracji.
Tak. Taka przestrzeń do integracji, tak. Ostatnie pytanie w temacie właściwie waszego ulubionego miejsca w tym miejscu, czyli to, co jakby no, skradło wasze serce, co uwielbiacie, co za każdym razem jak tu przychodzicie, to rzucacie okiem i tak wam się robi ciepło na sercu. No.
Ja to chyba scenę bardzo lubię, bardzo.
Tak?
Uwielbiam, jak przychodzimy tutaj, to przyciągam tam wzrok zawsze i patrzę na dekoracje, na głowy i zawsze właśnie w tych głowach szukam odniesień.
Mhm.
I poza tym, że cała przestrzeń wzrusza,
Mhm.
bo pamiętam te szkice, które powstawały i efekt finalny, to ja bardzo lubię ten kącik z Apolliny, z lampą.
Och, tak, tak.
Tak, no, bardzo się cieszę, że mogłyśmy tą lampę zastosować tutaj.
Bardzo Wam serdecznie dziękuję za spotkanie, za tą rozmowę, za to, że zaufałyście i mi, i 9design, że mogłyśmy stworzyć tak wspaniałe miejsce. Zachęcamy, żeby nas odwiedzać tutaj, w tym miejscu, podziwiać te wszystkie dodatki, elementy i poczuć tą wybitną atmosferę.
Inspirować się.
Tak jest. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo.